Po premierze platformy Disney Plus internet zalała fala ciekawych materiałów związanych z wytwórnią Disneya, a co za tym idzie, samego studia Marvela. Wiele osób myślało, że te materiały dotyczyć będą najnowszej części Avengers, jednak jest też sporo takich, które odnoszą się do o wiele starszych filmów. Te starsze sceny poruszymy w następnych filmach, a dziś przyjrzymy się scenie, która według wielu fanów powinna była znaleźć się w oficjalnej wersji filmu Avengers Endgame. Jedną z takich scen poruszyliśmy w ostatnim filmie, gdzie to Tony Stark spotkał Morgan Stark po tym, jak wykorzystał rękawice, aby zniszczyć armię Thanosa. Tamta scena została nagrana i w sumie bardzo szybko z niej zrezygnowano, o czym świadczy słaba jakość otoczenia i ogólnie marny wygląd. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ dzisiejsza scena różni się diametralnie od tej ostatniej, jednak do tego jeszcze wrócimy. Przypominamy tylko, że już od jutra zaczynamy omawiać sceny, które znalazły się jako materiały dodatkowe w wielkiej kolekcji filmów Marvela. Więc jeśli nie chcecie przegapić żadnego z tych materiałów, to zapraszamy do zostawienia subskrypcji, ponieważ was to nic nie kosztuje, a dla nas to jednak jakaś motywacja. Tak więc Marvel powoli ujawnia wszystkie wielkie sekrety ostatnich 23 filmów spod swojego szyldu. Mowa oczywiście o pierwszych trzech fazach Marvel Cinematic Universe, które przez ostatnią dekadę kompletnie zdominowały współczesne kino. Plus sama wielkość tych wszystkich filmów mówi sama za siebie. Mały przykład. Według najnowszych obliczeń ze wszystkich wyciętych czy alternatywnych scen można było zbudować kolejny film długości Avengers Endgame, a przecież ten trwa ponad 3 godziny. Wracając jednak do tematu, jedną z najbardziej emocjonalnych scen w filmie było oczywiście poświęcenie się Nataszy, czyli Czarnej Wdowy. Wraz z Clintem, czyli Hawkeye'em, udała się ona na Vormir, gdzie to mieli zdobyć oni kamień duszy. Jednym z największych zarzutów przeciwko tej scenie był fakt, że Nebula powiedziała im, że to jest miejsce, gdzie Thanos poświęcił Gamorę, aby zdobyć kamień. W takim razie dlaczego oni byli nie tyle co zdziwieni, co raczej nie myśleli nawet o tym, że do poświęcenia musi dojść? Clint chciał to zrobić, aby jego rodzina mogła wrócić, Natasza po to, aby Clint mógł wrócić do tej swojej rodziny. I nie patrząc na nic innego, to rozsądnym było, że to raczej Czarna Wdowa powinna się poświęcić, bo miała mniej do stracenia. Choć i tak brzmi to dość okrutnie. Okazuje się jednak, że początkowy plan na tę scenę był kompletnie inny. Nie miało dojść do walki pomiędzy nimi, jednak do jakiejś tam bitwy musiało dojść. W usuniętej scenie widzimy, jak Clint i Natasza dość długo rozmyślają nad tym, jak rozegrać tę sytuację. W tej scenie żadny z nich nie pcha się do poświęcenia, co bądźmy szczerzy jest dość ciekawe. Jednak w pewnym momencie kompletnie znikąd zostają oni ostrzelani przez jakiś nieznany statek kosmiczny. Oboje się chowają i Clint mówi, że jeszcze chwilę i będą otoczeni. Postanawiają, że jedna osoba bierze lewą stronę, a druga prawą. Plan Clinta zakładał odparcie agresora, jednak Natasza miała już kompletnie inne rozwiązanie. Ruszyła ona w stronę przepaści, aby poświęcić się, zanim agresor do nich dotrze. Za chwilę powiemy sobie, dlaczego postanowiła to zrobić. Clint rusza jej na pomoc, i z pomocą swojego miecza próbuje pokonać wszystkich na swojej drodze. Natasza obrywa, przy czym trzy razy, i pada na ziemię, po czym zaczyna czołgać się do przepaści. Clint przegrywa swoją walkę, jednak pomaga mu celny strzał Nataszy, która z przerażeniem patrzy na drugą stronę tej góry. Tam ukazuje się nam sam Thanos w pełnej zbroi, hełmie i ze swoim dwustronnym mieczem. Tutaj pojawia się pierwsza niewiadomo, ponieważ ludzie w internecie zaczęli pisać, że przecież w momencie, w którym Avengersi cofnęli się, aby zdobyć ten kamień, Thanos już go posiadał. Ta informacja pochodziła od naszej Nebuli, która zobaczyła to we wspomnieniach Nebuli z przeszłości. Jednak jest to błąd, ponieważ Thanos posiadał informację o położeniu kamienia, ale nie posiadał samego kamienia. Dlatego też według linii czasowej wszystkich tych podróży idealnie się składa, że Thanos pojawił się na Vormir akurat wtedy, kiedy tam pojawili się Clint i Natasha. Wracając jednak do sceny, w momencie, w którym Natasha widzi Thanosa, ostatecznie postanawia się poświęcić i wykonuje krok w stronę przepaści. Kamera na chwilę zahacza krzyczącego Clinta i stojącego już bardzo blisko Thanosa. Po chwili widzimy znany nam obrazek, czyli uwolnienie się gigantycznej mocy na Vormir, no i tak naprawdę koniec sceny. Trzeba przyznać, że ta scena wywoła więcej emocji wśród ludzi niż ta, która została ostatecznie dodana. Tam mieliśmy walkę o to, kto powinien się poświęcić, a tutaj walkę o to, aby w ogóle móc się poświęcić i powiedzmy sobie trochę o tym więcej. Natasza ruszyła do przepaści w jednym celu, aby uratować Clinta. W momencie, w którym ona umiera, kamień zostaje przekazany osobie, która ją kochała, czyli Clint. Oznacza to, że kamień teleportuje do wody Clinta, odciągając go od niebezpieczeństwa, jakim w tym momencie była Thanos i jego armia. Dlaczego ta scena jest ciekawsza niż ta z Tonym i Morgan? Powiedziałem na początku, że tamta scena była niedokończona i szybko z niej zrezygnowano. Tutaj jednak widzimy absolutnie ukończone wszystkie efekty specjalne. Zespół do CGI skończył pracę, co oznacza, że ta scena została skończona pod publikację. Właśnie w tej wersji taka scena trafia do filmu, jednak w tym przypadku nie trafiła. Jaki jest powód? Według naszych domysłów, ponieważ nie mamy żadnej oficjalnej informacji, było to spowodowane samym Thanosem. W przypadku Avengers Infinity War film w 100% należał właśnie do niego, on był tam głównym bohaterem. Avengers Endgame pokazało go z innej strony. Tutaj był lekką postacią drugoplanową i prawdopodobnie twórcy nie chcieli, aby kolejna decyzja Avengers zależała od działań samego Tytana. Dlatego zdecydowano się na scenę, w której to walczą między sobą Clint i Natasha o to, który z nich powinien zginąć. A wy, którą wersję tej sceny chcielibyście jednak zobaczyć? Walkę z Thanosem, czy może walka pomiędzy Clintem a Nataszą? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, tak jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata MCU. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się jak zawsze już wkrótce.